Warsztat Zbrojmistrza i wystawa dawno już nie widziała tylu gości. Witamy Państwa w naszych skromnych progach. Twierdza Boyen, warsztat Zbrojmistrza. Jest mi bardzo miło.
Nie ukrywam, że bardzo mi zależało, jak zobaczyłam zdjęcia wystawy, byliśmy wtedy w Łękuku na konferencji geodetów i mówię, no jak w Łękuku, jak przecież w Giżycku musi być taka wystawa. Więc z Jasiem rozmawialiśmy, jest cudne miejsce tutaj właśnie odpowiednie do tego, żeby zaprezentować te zdjęcia, więc Jasiu, bardzo Ci gratuluję tej wystawy i mam nadzieję, że to nie ostatnia, bo wiemy, że w swoich zasobach tych zdjęć masz bardzo dużo.
No nie chcę dużo o sobie mówić, po prostu wolę gdzieś tam łazić po lasach i bagnach niż że tak powiem, <laughs> przemawiać. Tak. No, fotografuję od 20 lat przyrodę, no bo fotografią trochę się bawiłem wcześniej, natomiast od 20 lat zajmuję się fotografią przyrody. No i cóż więcej. No, trochę nagród <laughs> zdobyłem w różnych konkursach. Trochę mam zdjęć, myślę, że jeszcze na kilka wystaw by się uzbierało. Myślę, że jeśli chodzi o konkretne zdjęcia i no, jakieś tam, powiedzmy, przygody fotograficzne, to w kuluarach będziemy rozmawiać, natomiast teraz zapraszam do oglądania wystawy, no i zapraszam również na drobny poczęstunek. Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz.
Brawo. Tańczcie razem, tańczcie razem.